Cześć, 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 witam serdecznie, z tej strony Gracjan. No dzisiaj chciałem powiedzieć na temat właśnie kontroli na granicach, ponieważ swojego czasu właśnie było mówione, że kontrole na granicach wprowadzają, bo nielegalni migranci po prostu zagrażają. No i właśnie muszą być kontrole na granicy, mówili, bo właśnie niekontrolowane właśnie są te granice i, i, i przechodzą nielegalni migranci. A tymczasem okazuje się, że te kontrole oczywiście czasami są też i dla nielegalnych migrantów, może i też czasami są te kontrole, ale jakoś tak jednak tych nielegalnych migrantów jest coraz więcej i jakoś tam swoimi ścieżkami przechodzą, wchodzą i przechodzą. Natomiast te kontrole okazuje się, że dotyczą również i nas wszystkich po prostu. I na przykład cała lista jest różnych artykułów i na przykład jest ograniczona ilość pieniędzy, jaką można wozić, przewozić przez granicę. Tak samo na przykład jest ograniczony przewóz alkoholu, papierosów, różnych innych artykułów. Całe są takie właśnie całe zestawy, całe listy. No i co? No i po prostu widać, że po prostu widać, że ta po prostu ten pic na wodę, że to chodzi o nielegalnych migrantów, no to trochę była taka ściema, ponieważ te kontrole na granicach po prostu dotyczą jednak nas wszystkich. Wszystkich, nie tylko właśnie nielegalnych migrantów, ale też właśnie legalnych migrantów i, i nie tylko <laughs> nielegalnych. A zresztą każdy nielegalny migrant może stać się w każdej chwili legalnym migrantem, także to też była taka ściema. A poza tym właśnie te kontrole dotyczą po prostu nas wszystkich. No i No i po prostu, po prostu kontrolują. Kontrolują na granicy i każdemu mogą po prostu zaglądać, nie tylko właśnie nielegalnemu migrantowi, tylko każdemu mogą zaglądać do bagażu, do bagażnika i każdemu po prostu mogą, każdego mogą kontrolować. I teraz właśnie od pierwszego września wchodzą jeszcze jakieś nowe właśnie różne przepisy. No i co się okazuje, że po prostu e, będzie kontrola po prostu coraz większa właśnie na tych granicach. No i niby ta miała być właśnie i było tak przez pewien czas, że niby była ta granica taka otwarta, przez, na której nie było żadnych kontroli, można było sobie przejeżdżać, przechodzić bez żadnych kontroli. No a teraz się okazuje, że te kontrole są i właśnie nie, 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 nie tylko właśnie migrantów nielegalnych dotyczą, ale wszystkich po prostu, każdego mogą kontrolować i to jeszcze nie tylko na granicy, ale i też w głębi. W głębi kraju też mogą kontrolować i sprawdzać, co kto przewozi, co kto ma. I na przykład jak jest powiedziane, że na przykład, na przykład jest jakaś ograniczona ilość gotówki, którą można wwozić, no to, no to co? To jak taki ktoś będzie mógł to sprawdzić? No to w ten sposób będą sprawdzić, że będą rewidować po prostu i, i sprawdzać, gdzie kto, w jakiej kieszeni ile ma waluty. A jak ktoś będzie miał walutę inną, innego kraju, no to też będą obliczać, wyliczyć, czyli to wszystko po prostu czasami takie kontrole mogą potrwać nawet i, nawet i godzinę, albo nawet i więcej. A poza tym, jeśli chodzi właśnie o te kontrole, o kontrolę na granicy, to może po prostu być taka sytuacja, że nawet yy, komuś właśnie wlepią jakieś tam albo jakieś tam mandaty, albo jakieś tam cła, czy jakieś tam inne rzeczy, bo skoro jest właśnie już powiedziane, że na przykład papierosów ileś tam tylko można wozić i ileś tam yy, alkoholu, no to i jakichś tam innych różnych innych rzeczy, no to jak kogoś złapią, że przewozi nadmierną ilość, no to już będą mieli pretekst i powód do nakładania różnych y, tam odpowiednich y, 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 i kar, i, i jakichś tam grzywien, czy jakichś tam innych. Y, przynajmniej chodzi o to, żeby po prostu y, płacili, żeby płacili im. No i no jest to trochę taka sytuacja no nieprzyjemna, no bo niby miała być właśnie Unia Europejska, Unia, to się tak kojarzy właśnie, że Unia, Unia Europejska, że niby właśnie bez granic, że bez, właśnie bez kontroli na tych granicach, a tymczasem okazuje się, że no to jednak jest inaczej. Jednak to jest inaczej i to wcale nie chodzi o nielegalnych migrantów, tak jak to wpierw właśnie mówiono, że to ze względu właśnie na jakieś tam, jakieś tam zamachy, ze względu właśnie na, na jakieś tam nielegalne przejścia przez granicę i tym podobne, i przewóz właśnie tych nielegalnych migrantów, że jakoś ich tam przewożą i tego, i to z tego powodu. A tymczasem okazuje się, że te kontrole na granicy będą dotyczyć wszystkich po prostu. Wszystkich. Tak więc, że no sytuacja jest tak wygląda, że no ta wolność jest po prostu, wolność przekraczania granicy no jest po prostu ograniczana niestety. No i nie wiadomo, w jakim kierunku to pójdzie, no bo może być nawet po prostu za pewien czas tak, że po prostu będzie tak, jak to kiedyś było. Kiedyś było, pamiętam jak to było kiedyś, że po prostu yy, właśnie na granicy przetrząs- przetrząsali. Oczywiście no jakieś takie ważenie, To już były fantazje z filmów Barei, takie ważenie obywatela, yy, czy, czy ile tam kilo waży i na przykład mówi, no to yy, przed przekroczeniem, przed wyjazdem ważył tyle, a teraz waży na przykład mniej, czyli mniej obywatela przywozicie do, do kraju. No i takie różne, to to były już takie po prostu, no trochę takie fantazje właśnie filmowe. Ale, ale pamiętam swojego czasu, jak to było właśnie w latach dziewięćdziesiątych na przykład, jak to tam na granicy, jaka to nerwowa atmosfera była i celnicy po prostu chodzili i przeszukiwali, kontrolowali na wszystkie sposoby. No i widać, że chyba do tego to wszystko z powrotem zmierza, że znowu tak będzie niestety, że te kontrole będą yy, i będą przeszukiwać. No bo skoro jest lista, cała lista tych różnych artykułów, które są, których ograniczoną ilość można wwozić, no to znaczy, że skoro taka lista, skoro taka lista jest cała, no to po prostu be-, będą ludziom przeszukiwać, przeszukiwać i bagaż, i kieszenie, i, i wszystko będą przeszukiwać, no bo jak, y, y, po prostu, jak znajdą, że jest y, nadmierna ilość y, na przykład papierosów, no tylko na tej zasadzie mogą z-, y, znaleźć, że będą po prostu przeszukiwać. No i po prostu to będzie, będzie po prostu tak, jak było kiedyś. Będzie tak, jak było kiedyś. No i szkoda, szkoda, że tak właśnie jest. Na razie, cześć, cześć, cześć. Pozdrawiam wszystkich i pozdrawiam i cześć. I do następnego razu. Goodbye.